Witam serdecznie, ja jestem Spokojny Człowiek, to jest Europa Universalis trzy. Gramy oczywiście państwem osmańskim, czyli tak zwaną Turcją i kontynuujemy zabawę. Ostatnio wybuchła nam wielka wojna z, z kilkoma państwami, poradziliśmy sobie i być może nawet wyciągniemy kilka prowincji. Ostatnio niestety nie dokończyłem tej wojny, ale mm, nie dokończyłem tą wojnę, tej wojny. Ale teraz mam nadzieję, że mi się to uda. I no, być może sięgniemy po Moskwę, co byłoby naprawdę nie, nie, niezwykłe, ale najpierw sobie tutaj tak flotę przeprowadzę sobie tutaj. Już nawet może rzucę tutaj już, żeby jakaś była ta flota. E, czekajcie, jakby to zrobić. Tych trzech. I tutaj wszyscy. Ile tam jest? pięćdziesiąt pięć, aha, tu jeszcze nie jest całość. W takim razie... Gdzieś nie, już chyba całość. Gdzieś nie, jeszcze nie całość. Czemu jeden? Okej, jeden. Yy, być może będziemy mieć, no, yy, Rosję, Psków, Moskwę przy sobie i to byłoby coś niebywałego. Dobra, wszystkie, dobra, wszystkie, wszystkie. Mamy wszystkie, chociaż tu jeszcze nie, jeszcze nie wszystkie. Tutaj mamy osiem. Dobra, zrobimy tak jeszcze, tak. I to przerzucimy tutaj. Yy, no, szybkie tempo wziąłem, żeby mi nie słowa spadała. Ostatnio toczyłem wielką wojnę, nie, nie dokończyłem tej wojny, nie dokończyłem tej, tą wojnę, ale tym, w tym odcinku yy, kilka, no jednak yy, z ważniejszymi państwami, tak jak Burgundia, udało mi się pokój nawiązać i to jest sukces, no ale to jeszcze nie jest koniec. W dzisiejszym odcinku będę chciał anektować yy, Psków. I teraz to czynię. W Pskowie było Moskwa, więc tutaj naprawdę zdobywamy bardzo fajną prowincję, dosyć bogatą. Yy, no i dobra. Tutaj oczywiście Krym też mi się zaraz anektuje, siedemset dwadzieścia osiem, więc że nie wybuchnie mi jakaś kolejna wojna. Na to, na to no, liczę, że tutaj uda mi się być może jakoś to no, uspokoić sytuację. Dobra, tutaj jeszcze mamy w dwóch miejscach yy, swoje oddziały. O, tutaj mam trochę oddziałów, zobaczcie. Yy, tutaj niestety przekraczamy limit, już dostajemy karę od państwa. No, tutaj jakąś w miarę armię, w miarę ładną armię będziemy mieć. Ile? No, dziesięć oddziałów, jest dużo. Yy, niestety niesława dosyć wysoka, musi ta spaść poniżej trzydziestu trzech procent, znaczy trzydziestu trzech, mamy trzydzieści trzy, więc musimy doprowadzić do tego, żeby ten limit niesławy spadł. Mam nadzieję, że to się niedługo... Yy... O. A dobra, inflację możemy sobie wprowadzić. Mimo tego, że to wszystko zacznie nam drożeć, to jednak nas na to, na, na to stać. Niestety to niestety zdrożało.
Mogłem reformy wprowadzić, ale niestety stabilność miałbym na zero, dlatego bym nie chciał. Yy... Dobra, tutaj możemy czekać, czy ja będę mógł obraz na zlecenie. Obraz na zlecenie. I tutaj weźmiemy, zaraz sobie kupimy jeszcze jednego gościa do, do nie inflacji, tylko do, do tak, do inflacji kupimy zaraz. Teraz mamy bunty. Znaczy tych buntów jest tutaj sporo. Yy... No na razie. O, już jedna prowincja przeszła na naszą stronę. Zaraz powinna przejść druga. O, kolejna przeszła na naszą stronę i już mamy bardzo dobrą sytuację. Chociaż jeszcze mamy jakąś jedną wojnę. Dobra, tu mamy jeszcze wojnę, dlatego też być może yy, no, sytuacja się pogorszyła. Dobra, zrobimy takie coś. Nie, anektuj nie. Zaproponuj pokój na kilka, no, kilka lat, bo myślę, że za kilka lat to i tak wcześniej czy później się uda nam to wciągnąć. Zobaczymy, jak mamy sytuację z wojskiem. Mamy dwieście dwadzieścia jeden tysięcy, dużo, dużo wojska. Austria nam proponuje przejście. Pytają się, czy zezwolimy, zezwolimy. No i dobra, czekam na to, aż u... Zaraz tutaj pokażę wam, o co mi chodzi. Mianowicie tutaj doktrynę wprowadzę, no, wprowadzę kolejną doktrynę, ale do tego potrzebuję kolejnego poziomu. Niesława... Nie no, kurczę. Muszę wprowadzić reformę jakąś. O, już jest, już jest, już jest i wprowadzamy na niesławę minus jeden. To jest doskonała, ta będzie nas e, automatycznie będzie obniżało nas minus jeden, minimalnie minus jeden, a może i więcej, strefa rządowa. Więc yy, no, świetna sprawa. Dobra, teraz można więcej dać na wojsko jeszcze. dwieście damy na wojsko. Niech tutaj się rozpędza to. Kontrolujemy prowincję. Dobra, no, dobrze jest. Uuu, ale to jeszcze nie koniec. To jeszcze nie koniec. Yy, dlaczego to nie koniec? Dlatego, że chciałbym tutaj być może, no zobaczymy, co się tu wydarzy. Tutaj jakieś wojny się toczą. Na razie tak czy siak nie mogę tutaj doprowadzić do jakiejś większej wojny. Aczkolwiek chciałbym. Chciałbym wprowadzić wojnę. Ale na razie tego... Dobra, tutaj być może sobie to skolonizujemy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj tego nie mogę na razie. Bunty, bunty mamy straszne na razie. Oj, bunty mamy straszne. Zobaczcie, co się dzieje. O, no, żeby tutaj... No, zaraz. Zastanawiam się nad kolejną wielką wojną. I tym razem wojna byłaby na wschodzie. Tutaj Mandżuria się kłania. No ale też być może zamieszalibyśmy gdzieś tutaj może we Włoszech. Sycylia. Ona... O, Sycylia jest do złamania. Jest to państwo, które być może udałoby się złamać. Zresztą zobaczmy, no, ile mamy floty tu. No, wystarczająco dużo.
Buduję wielką flotę, tak jak zapowiadałem. Ta flota będzie wielka. Jest wielka. siedemdziesiąt trzy, yy, dwadzieścia siedem aż tych yy, ciężkich. Dobra. Jest pytanie, czy ja mam szansę ich pobić? Na pewno tak. Nie wiem, jaką oni mają flotę. Przypuszczam, że oni mają no, fatalną flotę. Yy, siedem. Yy, Sycylia. Sycylia to będzie pod koniec. I oni mają flotę piętnaście statków. Więc bez żadnych problemów ja ich tutaj pobiję. Yy, no, co bym, co bym, po co mi oni? Do czego? Do tego, żeby mieć wasala kolejnego. Tutaj by już pilnowali, żeby się... O, jeden sukces. Przegraliśmy, kurczę, przegraliśmy jakąś prowincję gdzieś. Coś żeśmy przegrali, tylko to nie gdzie. Dobra, co to jest? Kazachstan. Czy ja jestem w stanie prowadzić... Nie wiem, kto tu, tu uderza. Być może zrobimy też wojnę z Persją. Nie wiem, ile Persja ma wojska. Przypuszczam, że mają dużo. O, znaczy obawiam się, że, że mogą mieć dużo, ale mają zacofane wojsko w porównaniu do nas. Persja, Persja, Persja. dwadzieścia siedem tysięcy, niedużo. To nie jest dużo wojska. Dobra, w sumie też możemy wypowiadać wojnę. Chociaż ja bym chciał, żeby się to spadło poniżej dwudziestu. Mamy no, mocne, bun-, mocne, mocne bunty. Naprawdę mocne. Ale jeszcze wcześniej chciałbym może zwasalizować Sycylię. Był to sojusznik... Yy... A może Rzym? Nie no, Rzymu raczej nie... Aragonia jest sojusznikiem Rzymu, więc raczej ich nie, nie zwasalizujemy. To tutaj tak samo Mediolan, reszta raczej za dużym państwem jest. Więc jedynym państwem, które możemy tutaj ugryźć, jest, yy, no, jakby tu nie powiedzieć, yy, Sycylia. Więc może nawet to uczynimy. Tylko przypuszczam, że trzeba by tutaj, dobra, trzeba by tutaj jakąś armię wrzucić. Może, no dobra. Rzućmy najpierw jedną armię. A i przegraliśmy, gdzieś żeśmy przegrali cały czas jakieś bunty. dwieście dziewiętnaście tracimy tych żołnierzy. To jest na trzydzieści sześć. Dobra. Liniowa jest dobrze, ale tu mamy chyba, tak jest, łacińską husarię. No i dobra, tutaj mamy siedemdziesiąt pięć. To powinno, myślę, załatwić sprawę. Tu mamy oczywiście sojuszników. Neapol mocno pobity był, ale o co mi chodzi? Eee, dobra. O co mi chodzi? To mi chodzi, żeby tutaj... Oj, kurczę, mało kasy mam. Tak szczerze mówiąc. Dobra, to będę miał więcej. Powinienem zaraz zarabiać. O, Persja by mi się przydała tutaj mocno pobić. Oh shit! Ale to jest niedobra sytuacja. Dobra, czekajcie, ja mogę coś jakieś wprowadzić reformy, które by coś mi tu dały. Hopi Turcja.
Czekajcie, to, to, co to zrobi? Okej. Tu teraz zrobiliśmy jakiś pokój z nimi. No i dobra. Daliśmy autonomię. Czekajcie, jedni stoją, a drudzy sobie czekają. Dobra. Jakoś to zdobywać. Zdobywać to, panowie. Gdzie mam tą flotę? Tak, mam flotę. Na razie damy to... Dobra, jest, jest w stanie... Na razie utrzymuję, dlatego tak dużo płacę, bo ich utrzymuję cały czas. Tak to bym nie musiał tyle. Dobra, tu mam armię na Krecie. trzydzieści jeden. Będę mógł wypowiedzieć wojnę. Będę mógł wypowiedzieć wojnę. Imperialist, tak jest. Desant od razu bezpośredni. No i tutaj już rejony. No, yy, Sycylia by mi się przydała. Zabezpieczyliby mnie, chociaż jeszcze do jakieś, jakieś inne państwo. O, jeszcze z nimi mam wojnę też. Zabezpieczyliby mnie troszkę tutaj od desantów, bo niestety Neapol tutaj był, ale niestety trochę stracił. O, ale mamy wielką flotę tutaj, nasza flota. No i po prostu może zmiażdżyć, dobra. Ląduj. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Będziemy sobie podatek na wojnę. Ustawmy jeszcze. Będziemy zarabiać jeszcze więcej. To jest jeden z nielicznych no, państw, których możemy tutaj jeszcze nie tyle, że anektować, ale zwasalizować tych państw zachodnich. To jest jedno z państw zachodnich, które no, może nam się przydać. O, ktoś nam wojnę wypowiedział. A, Zaporoże. Tylko i wyłącznie Zaporoże. Czyli jakiegoś większego problemu chyba nie będziemy mieć. Tutaj mamy, zresztą mamy wojska, więc to te wojska powinny wystarczyć spokojnie. Czemu tutaj się nic nie dzieje? Dobra, idźcie tam ich pobić. Zaraz to zdobędziemy. Już możemy ich anektować prawdopodobnie. Jest. Znaczy anektować. Yy, wasalizować. Jak to jest? Aha. Ale oni się czekacie. Żądaj. Kurczę, nie mogę ich zwasalizować. Ale niedobrze. Dobra. Dam to, odzyskam Aragonia. Neapol. To możemy dać na Neapolowi, tak szczerze mówiąc. Tylko że to strasznie będzie dużo kosztować. Żądaj, nie, nie mogę ich zwasalizować, ale tylko dwa punkty daję. Dobra, jest dobrze, bo tu możemy dużo prowincji odzyskać. Neapol by uzyskał znowu siłę. Ja na to liczę. Czyli musimy troszeczkę jeszcze powalczyć. Może ich anektuję. No anektować ich nie, ane-, nie anektuję, ale dużo by stracili. Gdzie żeśmy przegrali? Co żeśmy przegrali? No nie wierzę. Ale durnie z nich są. Dobra. Widzicie, oh shit. O, mamy przejście, pozwolili nam. Dobra, czekajcie. Dobra. No dobra.
Okej. A w sumie to już. W sumie to już. Kontrolujemy prowincję. Jedna wojna za, zakończona. dwadzieścia dziewięć. Dobra, tu będziemy mogli, będziemy w stanie spokojnie tutaj tą wojnę. Dobra. No, może się uda. No, szkoda, że nie mogę całego. Chociaż w sumie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Jakbym wyłączył was z gry. Nie, nie mogę ich zwasalizować. Szkoda wielka. Szkoda wielka, że ich nie mogę zwasalizować. O, Neapol nawet sam się sami zjedli. Neapol. Yy, bardzo dobrze. Cieszy mnie to strasznie, że oni tak są, są sprytni w tej grze. W miarę. Jest szansa coś uzyskać. No niestety troszeczkę żeśmy utracili w poprzednich wojnach. Tu żeśmy troszeczkę poprzegrywali. No ale teraz być może uda nam się coś wygrać. U, Ukraina nam wojnę wypowiedziała. Niedobrze. Niderlandy są sojusznikiem. Czekajcie, Niderlandy. Czy ja mogę wam... Dobra. Yy, Ukraina nie jest groźna. dwadzieścia dziewięć. Aczkolwiek na Podole trzeba uderzyć na pewno. I na Kijów trzeba uderzyć. Dobra. No niech sobie tutaj ta wojna się potoczy spokojnie. Mamy czas. Co tu się dzieje? Aha, tu jakieś bunty. Dobra, nie ma tragedii. Nie ma tragedii. Oj, gra się powoli... Zbliżamy się powoli do końca. Dobra, to teraz będzie. Dowódca umarł niestety. Z Ukrainą jest jakaś dziwna wojna. Kijów, Kijów, dobra. Jeżeli mi się udało opanować Kijów. Dobra, te prowincje będę, będę wam w stanie dać. Neapol. Szczerze mówiąc dwadzieścia siedem. Być może nawet całą byśmy się udali. Kogo oni... No, trzy prowincje zajmowały tak dużo? No nie wiem. Dlaczego tak jest? No ale tak jest. dwadzieścia siedem, no w sumie już mogę ich anektować. Chociaż w sumie Ukrainę. O, Ukraina kosztuje dużo. Czekajcie, tutaj mam wo- moją wojsko. Czekam na tą, tą cenę dla mnie.
Fortyfikacje. Nie wiem, czy nie zakończyć tej wojny, bo może mi Burgundia w, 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 powiedzieć wojnę, to nie byłoby fajne. No flotę już mam dużą, trzeba przyznać. siedemdziesiąt trzy statki, chociaż jeszcze będę miał większą. A jeszcze sobie stworzymy tutaj z dziesięć takich statków, chociaż to kosztuje dużo strasznie, chociaż nie tak bardzo dużo, dobra. I będziemy mieli wielką flotę, naprawdę. Odbudowałem flotę po kilku, po kilku dziesięciu latach. Dobra, jest zwycięstwo. Kończmy tą wojnę bezsensowną. Znaczy, yy, no nie mogę chyba anektować, więc co bym chciał? Chciałbym to i to. To by mi tylko dało cztery plus kasy. Yy, dobra. To i od razu będę mógł wam sprzedać. Z, z Ukrainą na razie zakończyłem tą wojnę, bo jest moim zdaniem bezsensowna. Dobra. Tak. Jest świetnie. Ja od razu bym wam tą prowincję po prostu sprzedał. Yy... Bo mi jest niepotrzebna. Ja nie chcę tutaj mieć. A wam się to przyda, bo żeście troszeczkę... Yy... To jest, czekajcie, jak się to nazywa prowincja? Mesyjna. To czekajcie. Yy, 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 yy. Czy tu jest na M E? Powinno być. Mesawa jest tylko, czekajcie. Nie no, musi być ta prowincja gdzieś tutaj. Przecież to jest niemożliwe, żeby tej prowincji nie było. Mesywa. Gdzie to może być? Mesynna tutaj jest. Może to jest to, ale wątpię. O, chociaż chyba to. Macedonia. Jest Macedonia. Aha, już rozumiem. To jest też jest prowincję mają. Masawa. Masawa. Mam nadzieję, że to jest to. To oznaczałoby, że to jest błąd jakiś. Aha, czemu rzucili? Aha. Musimy jeszcze raz chwilę poczekać. Dobra, w, te, w międzyczasie te wojska sobie tu przerzucimy. Ja tej prowincji w ogóle nie chcę, więc zaraz to spokojnie, spokojnie to ogarniemy. Dobra. O, widzę, że tutaj mają kolejną wojnę. Dobra, świetnie. <laughs> No świetnie dla mnie. Przecież nie dla nich. Eee, no ale dobra, mają... Neapol ma kolejną prowincję. Być może się uda tą prowincję też uzyskać. Czekajcie. Sprzedaj prowincję. Messyna.
Co to jest? Medyna? O, jest Medyna, tak, to jest ta prowincja. Myślałem, że był błąd w nazwie. Przydałby mnie tą w końcu czy trzeba. Okej. Sprzedaliśmy za niewielkie pieniądze, ale Neapol się troszkę wzbogacił. E, dobra. E, Neapol się troszkę wzbogacił. No i dobrze. I dobrze. Bo na tym będę mógł dzięki temu, e, oni będą, no dzięki temu większą armię wystawiać, e, jeżeli przyjdzie jakaś wielka wojna, większa wojna. E, dobra, tą wojnę stąd, te wojska stąd i zaraz będziemy szykować, czekajcie, zobaczmy jak to wygląda. Dobra, w zasadzie kto tu podbija? Ktoś tu podbija, to chyba oni to anektują, to są oni chyba, dobra. Chyba będę szykował się do wojny z Persją. Tak, chyba warto by to podbić w końcu. Chociaż nie, na razie musimy poczekać, aż na mnie sowa spadnie jeszcze, no więc czekamy jeszcze kilka lat. Yy... Mam nadzieję, że Burgundia nam wojny nie wypowie. Bo tego bym nie chciał. Chociaż ciekawe, to jest Smoleńsk. Smoleńsk w sumie mógłbym wypowiedzieć Smoleńskowi wojnę. Oni mają tutaj bardzo duże bunty. Mógłbym oderwać kilka prowincji. Być może i Węgrom, chociaż Węgrom nie za bardzo. Nowogród. Mogą się włamać Czechy. Nie, z wami mam, z wami mam pokój. Rozejm, dobra. Trudno. Trudno, trudno, trudno. No, jest dobrze. Oderwaliśmy dwie prowincje praktycznie sobie wasala, żeby nie stworzyli. Trochę mnie to martwi, ale trudno. Nie na tym to polega. Stwórzmy sobie może jeszcze jakieś oddziały. A jeszcze sobie stwórzmy... Ajejej. A, co ja chciałem? Tutaj się stworzy. Dobra. dziesięć oddziałów. dwadzieścia nawet. dwadzieścia tysięcy wojska. Bo troszkę żeśmy stracili wojska, mamy dużo. Może pójdę na Smoleńsk i zabiorę mi. Dobra, może czekać, ile mamy wojska. dwanaście tysięcy. No może i wystarczy, ale to nie jest pewne. Też mają bunty. Mają bunty, dobra, czy przydałoby się więcej tysięcy? Tu mam szesnaście w sumie. Dobra, więc możemy je spokojnie przerzucić. Te oddziały. Podole, aha, w Ukrainie mamy też wojsko. Też mamy szesnaście tysięcy. Dobra, to wrzućmy to wojsko tutaj. Możemy zabrać yy, Smoleńskowi. Moim zdaniem jest to bardzo realne. Oni mają cholerne bunty. Zobaczcie, oni, ten, ten kraj mi się rozpada. Więc yy, musimy się spieszyć, żeby im wypowiedzieć wojnę. Dobra. Strefa rządowa trzydzieści jeden. Dobrze, zaraz będzie strefa rządowa rośnie.
Yy, I dobrze. Handel. Wiecie co mogę troszeczkę zwiększyć? Morską mogę troszeczkę zwiększyć. Damy tak dwadzieścia nawet. To byłoby, to byłoby dużo. Yy, zobaczymy, jak stoi Burgundia. Oni mają trzydzieści dwa, więc my są zdecydowanie za nami. Chociaż mamy trzydziestą szóstą, więc jeszcze to nie jest taki totalny odjazd, ale... No i dobra, jest dobrze i teraz tak. Teraz tak. Yy, Smoleńsk. Smoleńsk i Smoleńszczyzna. Zabraliśmy Moskwę, teraz zabierzemy... Trudno. Mają ogromne problemy. Są ich problemy, nie moje.